W dzisiejszym odcinku podsumujemy sobie progres przez weekend, pokażę wam, jak bardzo wzrosły mi podstawowe statystyki, ile udało nazbierać się dusz oraz że w końcu wrócił do nas fart w menadżerze areny. Cześć, witajcie, z tej strony Papaj, witam was w podsumowaniu, co się wydarzyło u mnie po weekendzie, jak się prezentuje Berserker, no i ogólne zmiany. Tak może przejdźmy sobie, pokażę wam, jak obecnie prezentuje się nam klaser. Klaser mamy prawie na 80%, brakuje nam jeden obrazek, więc tak naprawdę no, kwestia, myślę, że dzisiaj i coś tam się uda. Natomiast w sali chwały troszeczkę spadliśmy w rankingu, ale to przez to, że dzisiaj nie robiłem za bardzo ataków. Gildię mamy natomiast troszeczkę daleko, ale to będziemy się odkuwać, bo nadrobiliśmy całkiem fajnie wyprawy. 45 już za nami, zbliżamy się bardzo szybko do tej 50, więc fajnie, czekamy sobie, aż to w końcu nastąpi. Po evencie oczywiście troszkę zebraliśmy surek, tutaj może twierdza nie powala, ale czeka nas najprawdopodobniej tango twierdzy, więc myślę, że bardzo szybko nadrobimy i bez problemów te 7 dni zbierzemy budżet na twierdzę 15. Udało nam się bardzo fajnie podbić surowce w podziemiach, bo mamy 7,5 miliona zapasu. No i plan jest taki, że po prostu na przemian będę teraz chciał serce pyknąć do 15. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Reszta struktur wygląda tak, jak teraz wam pokazuję. Wydarzyło się coś bardzo przyjemnego, ponieważ mamy już 3 ulepszenia. Nie pamiętam, o toalecie chyba nie mówiłem, bo nie wiem, czy jej nie znalazłem jakoś wczoraj, przedwczoraj, a nie pamiętam, jak dokładnie weekend nagrywałem odcinki po prostu, ale mamy toaletę i dzisiaj po północy udało mi się zebrać drugie ulepszenie do grasujących potworów, więc no fajnie, ciśniemy teraz dalej. Obecnie mamy 64 tryliony runek, więc no zbliżamy się do kolejnych to liczb. W Kowalu muszę rozmontować dzisiaj jeszcze dwa przedmioty, natomiast w Wiedźmie w końcu skończyliśmy wszystkie ulepszenia. Widzu złoty, mówią, że uśmiechu nie da się kupić, ale mój można kupić zaledwie jedną subskrypcją, więc jeśli jeszcze nie subskrybujesz i jesteś w tym ogromnym gronie widzów bez subskrypcji, to zachęcam do zmienienia drużyny na subskrybenta. A i jeszcze jedno, zapraszam na mego Twitcha, link w opisie, niedługo fajne streamy się szykują, pozdro. Mamy już wszystkie ulepszenia, więc teraz od jutra możemy zaczarować naszą czapeczkę i w końcu będzie działał event kocioł, nie kocioł w kuźni, tylko taniec wiedźmy, coś takiego.
W końcu nie będę się mylić, że będę mógł raszować tornado, bo w końcu faktycznie to tornado będę mógł nadrobić, bo ten event będzie działać tak, jak powinien. Jeśli chodzi o koło, to muszę nadrobić monety, bo naprawdę ostatnio jest z tym cały czas lipa. Mamy Twitch dropy, więc jeśli macie czas, ja niestety tak jeszcze streamów nie prowadzę, jeszcze dropów u mnie też nie będzie pewnie można nabyć, ale jest wiele twórców, pamiętajcie, że fajnie sobie nabić te dropy, ja dzisiaj muszę nabić resztę, bo chociażby już mam potkę na siłę w gratisie. Jeśli chodzi o lożki, no to ubiliśmy sobie pana Robercika. Tutaj wam pokażę walkę, jak udało nam się go soczyście ubić. Ledwo, bo ledwo, ale udało się, udało. Jest na zielono, jest na zielono. Tutaj mamy kolejny przykład złego, złego rozdawania jedzonek w pupilach. Tu 59, tutaj setny na Orzeszkunie. To jest w ogóle w sumie dziwny, dziwny ten. No zobaczcie, wykijadło ubija setny Orzeszkuna. Później ubijemy kogo jeszcze? Setny Chraporożca. No i później jeszcze Kamolak. No i wykijadło jeszcze 28 poziom, w ogóle też bardzo dziwne przejście. No i tak oto właśnie pokazuję, adnotując do ostatniego odcinka z Berserkera, dlaczego tak bardzo nie warto po prostu ulepsza tych pupili na oślep. Tutaj nam padło troszkę w twierdzy. Niezbyt specjalne te walki. Na Leprekona mieliśmy dosyć mały procent, ale no później tam na kolejnych dwóch wojowników był luz. O, musiałem się napić. Pamiętajcie, że jest ciepło i trzeba pić dużo wody i elektrolitów, bo naprawdę suszy. Tutaj mamy właśnie kolejną waleczkę. No, generalnie luzik, tak naprawdę dla nas tu prawie nic nie zostało. Tak śmiesznie, ani jednej furii nie weszło. No i tutaj kolejna waleczka, troszkę lepiej się lwiątko utrzymało, aczkolwiek dla nas to żaden opór. Jeśli chodzi o te timery, to jest to mój mały fail, ponieważ ja już piękne omówienie jedno zrobiłem jakieś 15 minut temu. Jak już kończyłem je nagrywać, okazało się, że nie włączyłem nagrywania, a chciałem na odcinku ładnie te wszystkie rzeczy zrobić. Więc dlatego też teraz mam cooldowny, dlatego też nic nie zaatakujemy, ale no na szybko wam może powiem, co i jak to wygląda. Z portalem jest lipa. Karuzeli nie ma co na razie bić. Tornado, czekamy na taniec wiedźmy.
Wieża. Jeśli chodzi o wieżę, to na wieżę, jak sami widzicie, mamy 28,80%, a później na kolejnego gostka zaraz sobie sprawdzimy, bo szczerze to nie pamiętam. Nie sprawdziłem chyba na poprzednim omówieniu tego, tym takim troszkę nie doszłem. Tutaj mamy 67? 7, Syrena. Czyli kolejny będzie ciężki, a nie, nawet łatwiejszy, 37, 80, 80, 70, 70. Czyli w sumie warto jest przyraszować tą wieżę do 72, bo ja naprawdę mam super procent na to. Później jest 12, ale później znowu 50, 50, 40, 30. Ok. Skupimy się póki co na wieżę. Jeśli chodzi o mrok, no to w mroku no nie są super te procenty. Tak, żeby jakoś klikać. No a w świetle to już może wam pokażę w grze, tak mniej więcej z pamięci. W grze natomiast mamy najwięcej tutaj na Heimdala, więc fajnie, pierwszy nordycki Bóg niedługo padnie. Następnie mieliśmy tych procent, oj, ja się tu na szybko sposiłkuję jednak Shake z SF Toolsem, bo wypadło mi z głowy. No później Smok, Wacław, ok. Później ten smoczek, ale to daje mało expa. Później Wacław, ale to jest tylko 1%. No i później tutaj mamy jeszcze procent chyba na króla 0,2. Tutaj mamy 0, tak samo jak na syreny, bo to są równie silne lożki. I tu później mamy jeszcze jakiś minimalny procent na kapelusz, którego no nie chcemy bić, tak? Czyli no teraz tak naprawdę zostało nam bicie głównie Heimdala, więc tak jak procenty nam podpowiedziały, skupimy się na wieży przynajmniej do jakiegoś 72. Tutaj mamy mniej więcej wszystko omówione. Wbiliśmy w końcu aurę ósemkę, więc no jest to kolejny sukces, każda aura nas cieszy. Zagramy sobie może jeszcze w kostki, dawno nie grałem na odcinku, może nie jest wtorek ani sobota, ale to nam zabroni, co? Tak obecnie prezentuje się moje eku do awki. Mamy 8% do PD, 10 do złota. Nie jest to jeszcze rewelacyjny wynik, ale lepsze to niż nic. No i tutaj wam przerwę, ponieważ zdzbaniłem i pomyliłem sceny. Rzekomo zamiast pokazywać wam gierki, pokazywałem o tą scenę. A, teraz nawet jej nie widać, ale scenę przeglądarki przez cały czas do końca odcinka. Więc to, co przed chwilą widzieliście, mogło być troszkę rozjechane, bo po prostu podstawiłem obraz sobie tak słuchając w tle mniej więcej pokazywałem, co tam gadałem, ale no niestety resztę już będzie ciężko, bo robiłem awkę, którą mam już puszczoną. Niemniej jednak, no co, awka na mnie do końca poszła. Oczywiście była misja z Klausem, która nie wyszła, tak żeby Tradycji stało się zadość. Poleciało nam troszkę przedmiotów, które będziemy chcieli sobie płukać w Wiedźmie na dniach. No i dzisiaj skupię się jeszcze, tak jak mówiłem, na wieży. Będzie to tyle z tego odcinka. No niestety troszkę zrąbałem, ale co? Mówiłem jeszcze o tym, że tak naprawdę teraz pozostaje nam czekać. Jutro albo w środę dostaniemy informację o eventach i mogę was zapewnić, że będzie grubo. Jest zakończenie lata. W piątek startujemy z legendarnym lochem, więc tak jak tylko wpadnie mail, ja zabiorę się za nagrywanie odcinka i postaram się wam wszystkie te eventy omówić, żebyście mieli je fajnie w jednym miejscu, co, po co i dlaczego i jak i wiadomo, jak to się zazwyczaj staram robić. Dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się i pozdro.